W naszej kuchni pojawił się nowy sprzęt, nowy sprzęt, którego mi brakowało od dawna. Jest to Multigrill dziewięć Pro od Brauna. Bardzo dużo fajnych ma funkcji, fajnych dodatków, jak na przykład takie płyty, na której można sobie, nie wiem, usmażyć na przykład jajko sadzone. Są też takie specjalne, dedykowane wkładki do gofrów. Ale przede wszystkim to urządzenie ma bardzo dużą moc, dokładnie dwa tysiące dwieście watów. Ja może sobie wezmę kamerę i jeszcze nieco więcej Wam opowiem tutaj z bliska. Powierzchnia użytkowa tutaj jest naprawdę spora, jeżeli chodzi o tą powierzchnię, którą wykorzystamy do grillowania. Fajne jest to, że możemy ustawiać tą pokrywę w różny sposób. Może być całkiem zamknięta, albo właśnie na przykład tak jak teraz, częściowo otwarta, lub słuchajcie, tutaj jest taki przycisk, możemy to całkiem otworzyć i wtedy korzystamy z obu części, więc w ten sposób to już naprawdę dużo nam się tutaj jedzonka pomieści. I w tym przypadku warto skorzystać też z instrukcji. Jest tutaj dużo fajnych wskazówek, na przykład jakie warzywa, jakie mięsko, w jakiej temperaturze tutaj grillować. Dwie płyty działają osobno, to znaczy mam na myśli to, że mamy tutaj dwa pokrętełka i płytę dolną możemy ustawić na inną temperaturę, z kolei tą górną również na inną, niezależną temperaturę.